Ciekawe, czy się zgasi płomień, jak padnę do wody. O, wow, jaki, jaka imersja, jaki realizm. <laughs> Kurde, save'a nie było. Eee. Mhm. No tak jak wam sami widzieliście, ten prądek to robi... <laughs> robi robotę. Nie no, save'ik był. Czemu tu się nigdy nie wczytuje ostatni save? Gdzie ja jestem? No nie, aha, bo tam inny save był, tak. Tam jest ten. Aha, tylko że on tu idzie. Nie, no czemu ja muszę mieć w rękach to gówno, no. Muszę szybko zmienić na coś innego i strzelać. Dalej odradza, odradzaj. Nie, nie. Nie, nie. Nie, dobra, teraz próbujemy M P czterdzieści. Szybko, szybko. Dawać, dawać. <laughs> Czemu ten save jest w takim miejscu? Co teraz? Co teraz? Nie mam pomysłu. <laughs> Ja pierdzielę, noga mu też nic nie robi. To jest chodzący głaz. Ludzie święci. No nie, no kurde, żebym miał czterdzieści czy pięćdziesiąt naboi, bym go ubił, no. Gdzie jest krowa? Ósemka? <laughs> Jezus, nie no, no. Jak może być człowiek tak wytrzymały? No, o co tu chodzi do cholery, no. Boże święty. No. <laughs> Nie, ja się zastanowię, czy ja tego nie wytnę, bo to jest dramat. No. Dobra, może nie wytnę. Niech będzie. Jezu Chryste, ile problemu. Jeden koleś.
A już wiem, czemu tak ciężko szło, bo ten Sten miał dziewiętnaście naboi tylko, a nie trzydzieści dwa. Dobra, save. Chociaż nie, na tym gównianym zróbmy save'a, bo ja nie wiem, czy ja dalej przeżyję. Na tym dwójce. Przecież tutaj to może być jeszcze takiego wpierdzielą kolesia z krową i co ja zrobię? O. I summon the R P G-ra, o. Puszczaj to. No. Bateryjka do Tesli. Normalnie cudo. No i to wszystko. Pancerza, żyćka prawie nic. Jakieś gównianą akumulatory to dają od razu. Muszę teraz tak zapisywać. Sorry, że to tak wychodzi. Ale nie ma innej rady. No nie. Super soldat. No, cudownie. Cudownie. Kolej z miotaczykiem. O, i jego towarzysz super soldat. No. O. Uff. No ale sami widzicie, nie da się inaczej grać niż tak kampiąc i wykorzystując poniekąd glitche i, i brak reakcji tych przeciwników, bo jakbym miał ich tak fejsować, no to bym od razu padł. Dobra. To dawać tą drugą. Całe ammo zużyję, no ale cóż, kiedyś trzeba. No, co nie wystarczy. On ucieka. Jeszcze jeden nabój.
No, za mało. Bazuka niby jest. Ale może się przydać na później, przecież mamy... Nie jest jeszcze koniec gry. Dobra, robimy save'a i musimy go zestrzelić ze stena, no nie ma rady. November cztery. No, to dajemy. Dobra, padł. Jakoś poszło. Coś tu... Coś tu tak zalatuje mi panem miotaczykiem. Tu też mi zalatuje panem Surprise Motherfucker. Aha, przeładowywali. Trzeba ich od góry zaskoczyć. Dobra. Dobra, to może zrobimy normalnego save'a. Albo nie, no nie ma co ryzykować. Nie ma co ryzykować. Nie chcemy tego całej gry powtarzać. Co tu? Snajperzysko jeszcze, no cudownie. Aha, ja, ja nie mam. No super. No to nic. Dobra, wyszło prawie na to samo. Ale jak ja go zdejmę teraz na daleko ze stena? Nawet tyć nie mamy amunicji do czegoś innego. O nie! Boże! Dobra. Co tu się dzieje? Save. No nie, no kolejny, kolejny super shit. Kurczę, ten dźwięk to leci za pociskiem, a nie z lufy. O, jeszcze ekipę ma.
No, on, on nawet przeładowywać nie musi tak napieprza, nie? Jezu. Ale pięć mam tych. Może wystarczy na niego. On tak wolno chodzi. No patrz, on nie, patrzcie, on nie przeładowuje w ogóle. Pruje tymi łapami. Co, on stoi w miejscu w ogóle? Nie, idzie, idzie. O Jezu, jaki rozrzut. Dobra. Ej, nawet mamy szansę. Teraz tylko snajpera zostaje ubić. Robimy save'a. Oh, no i snajper. No kurde. No, mogłem nie kucać. No ale mógł też nie mieć tego kolegi, kurna, po boku. Jak ja mam go zdjąć? Co nie tutaj? Gdzie mnie tu odradzacie? W tej masakrze. Coś mam na daleko? Nie mam. Nawet nie widzę, dokąd strzelam, powiem szczerze. Ale ubiłem chyba go, tak? Tak. Dobra, to został jeden. No! W końcu. Ale mnie wykrwawiła ta misja, ale mnie wykrwawiła. Gdzie ten jego Mauser? O nie, spadł jeszcze tak, że go nie podniosę. No to nic. Nie będziemy mieli ammo znowu. A tu jest beczuszka do wysadzenia.
No i zombiaki. Z deszczu pod rynnę. No jeszcze klątwa kryształowej czaszki. Czy tam diamentowej nawet. Ale o, jest żyćko chociaż. Za dużo to też nie było. Jak my stoimy z amunicją? Tu już jest koniec poziomu. Niestety tu się nie przeskoczy i musimy iść do tych katakumb. Trzy granaty. Krowa pełna, to pełne, to pełne, ale to nic nie robi. Nożyk to, to nawet nie liczę. trzydzieści do Thompsona, sto dziewięćdziesiąt kilka do tego. Aha, no to prawie bida. No nic, musi wystarczyć. Robimy save'a na YouTube dwa. It, it, I T, it. It dwa. No i dobra, moi drodzy, I T dwa, no i dobra, następny odcinek. No to będzie y, zamek Wolfenstein, do którego wróciliśmy. No i po tym zamku będzie ostatni mega boss w grze, patrząc po tej obecnej sytuacji mojej, jaka jest ciężka, jaka ta gra jest wymagająca i trudna, to nie wiem, jak my sobie z nim poradzimy, ale myślę, że w końcu w następnym mojej serii grania, bo dzielę wam po dziesięć minut, bo komu by się chciało oglądać godzinne odcinki, więc w następnej mojej serii, nie wiem ile to zajmie, ale mam nadzieję, że już wyfiniszuję tą grę nareszcie i zajmiemy się czymś innym. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego y, kolejnego długiego odcinka i widzimy się w następnym, w którym, tak jak mówię, prawdopodobnie już skończymy. Także jeszcze raz wielkie dzięki i hejos!